Słuchajcie, jesteśmy na Open Water Kopalnia, koło Kopalnia Wrocław w zasadzie, tak? E, strefa wakacji, tak to się dokładnie tutaj nazywa. Przed nami, za nami w zasadzie piękny zbiornik i za chwilę trim, debiut, pierwsze wejście na Open Water, pierwsze założenie pianki i w twoim przypadku, i w twoim przypadku może to będzie pierwsze obcikanie pianki. <laughs> Klasyka triatlonowa. No dobra, dzisiaj nauczymy się takich kilku podstawowych rzeczy jak nawigacja. Popłyniemy na jedną stronę, na drugą stronę, a później zobaczymy, jak się poczują w wodzie. Jak będą się czuć pewnie, to polecimy na drugą stronę i z powrotem. To lecimy. Dobra. Dobra, zakładamy pianki w taki sposób, żeby sobie jej nie uszkodzić, więc musisz ją tak oczywiście łapać, jak masz te paznokietki piękne, żeby... E, tak.
Przebić na wylot.
No i co? E, najpierw wchodzą nam nóżki. Można do tego użyć e, reklamówki, żeby się fajnie prześlizgnęło, a później będziemy zapinać całą resztę. E, przebieramy się w kąpielówki, stroje kąpielowe i lecimy. Czwarty ruch, podnosimy sobie głowę powoli, znaczy powoli albo szybko, ważne, żeby sobie popatrzeć, w którą stronę płyniemy. Nie stresujemy się tym, czy to jest ładnie technicznie, czy nie, tylko masz zobaczyć miejsce, do którego płyniemy. Jak jesteśmy przy wodzie, no to zmienia się nasza perspektywa niż tak, jak jesteśmy teraz, więc warto zawsze znaleźć jakiś charakterystyczny punkt, bo czasami nie zobaczycie tego miejsca, do którego płyniemy. Więc szukasz, nie wiem, jakiegoś charakterystycznego drzewa, które gdzieś wystaje, albo, nie wiem, śmietnika jakiegoś żółtego czy coś. Coś, co w trakcie płynięcia pozwoli wam na chwilę zerknąć i skorygować, nie? Co czwarty, co czwarty ruch patrzymy. A na razie wskakujemy, zalewamy pianeczki, poczujemy taki. Mamy powoli koniec dnia, ale my jeszcze zdążymy zrobić parę kilometrów, żeby przyzwyczaić się do pedałowania. Rowery mamy wszyscy znakomite i za chwilę będziemy się znakomicie bawić.
Jeszcze ja, jeszcze Ajajaj, właśnie, właśnie zapomnieliśmy. Mamy trzecią zawodniczkę. Przyjechała do nas Justyna. Za chwilę będziemy składali z nią rowerek. W zasadzie Justyna będzie składała sama i dołącza do ekipy. Zobaczymy, może uda się dzisiaj jeszcze zrobić z nią ekstra kilometry. Chciałabyś?
Chciałabym.
Ale jutro zrobimy ich na pewno bardzo dużo. I powiedzcie, że stroje nie są kozackie. Hmm? Dobra, wprawdzie dzisiaj troszeczkę pojeździmy, nie będzie długo, ale o żelkach nie zapominamy. pięćdziesiąt gram węgla to zdecydowanie za dużo na dzisiejsze jeżdżenie, ale na tyle są smaczne, że powinny Wam się spodobać. Lecimy!